Coach, how does losing the first place in the table change the way you practice, and change your attitude before the next game? Uh, I think anybody who's been in sports at a quite uh, good level knows that uh, because one result is not the way you want it, you should change everything, uh, especially with a team that has been successful in the past at the same time we are always evaluating we're always looking what to improve we did that when we were winning and of course we'll do the same thing when we are losing um, for us is uh, is a normal evaluation and feedback and looking to improve all the time and uh, that is our focus we want to play better and of course we want to win every match we play sometimes you can play very well and not win sometimes you can play ba bad and win um, so uh, the way we work is uh, similar to the way we have been working czy coś zmieniło się w naszych codziennych zajęciach w naszym nastawieniu po tym że już nie jesteśmy liderem. Trener powiedział, że myśli, że każdy, kto miał okazję zaistnieć w tej piłce na tym już takim wysokim poziomie, zdaje sobie sprawę, że to, że jeden rezultat nie był taki, jak oczekiwaliśmy, nie może mieć wpływu na naszą codzienną pracę, na to, jak pracowaliśmy do tej pory. My oczywiście utrzymujemy ten, ten styl pracy i, i przygotowań, jaki mieliśmy wcześniej. Ta drużyna odnosiła sukcesy, więc ten... Odniosła ostatnio bardzo dużo sukcesów, więc nie ma, nie ma jakiegoś ogromnego powodu, żeby to zmienić. Oczywiście cały czas chcemy się rozwijać, chcemy, żeby ta drużyna ewoluowała. Dla nas być może ta sytuacja jest kolejnym bodźcem do, do tego rozwoju. Wiadomo, że jako zespół chcemy wygrywać wszystkie mecze, ale czasami zdarza się tak, że można grać źle i wygrać spotkanie, a można grać dobrze i to spotkanie przegrać. Philippe uh, says for high uh, coach. Uh, Tadeusz Pawłowski said that, uh, that uh, Legia in each match uh, play more or less the same. Uh, can you agree with this opinion? And uh, he said also that Śląsk uh, uh, may play uh, against Legia uh, with two uh, forward players. Uh, do you think that SŚlonski is more dangerous uh, in this uh, formation? Well, I think. Um, I have to give the compliment back to their coach to say that um, I think Slonski is playing very, very similar in most games. The way they build up play, the way they uh, attack, the way they defend. And I think it's um, recognition of, uh, of good teams that uh, you can see that is similar to from game to game. Of course, if you win matches. Uh, you wouldn't say it's, uh, it's a great thing if you, if you don't win all the time. but, um, of course, i think we can only speak for ourselves. i think we've been quite flexible, both in formation and how we play and what we do. Um, we play differently now than we did before. and um, even though the some of the philosophy is the same, but uh, there are always small changes, small details. We are looking to, to adjust from from game to game, but also over periods of game when uh, players are out or players are not here. So um, we played Slonský a few times uh, after Christmas as well. So I'm sure um, the two teams will know each other a lot. Uh, we know how their players react to uh, when there is uh, duels and challenges for the ball and how they simulate trying to get players sent off. I think some of them have watched too many, too much Spanish football, um, and uh, I hope the referee is strong. And the referee can see through the simulating of uh, challenges because uh, in the cup game they got Evo sen sent off, and it was not a foul from Ivo they got him sent off, and they did everything they could in the league game to get our place off. So it's. Um, Wyniósł i dobry refery, który widzi przez, kiedy gracze są przesadzający i przesadzający w incydentach. Trener po powiedział, że, mm, przed tym spotkaniem, że Legia w uh, Gra bardzo podobnie w każdym meczu. Poza tym Śląsk być może wystąpi z dwoma wysuniętymi napastnikami. Czy to będzie miało wpływ na to, że Śląsk będzie bardziej dla nas drużyną niebezpieczną? Trenet powiedział, że również może skomplementować drużynę Śląska, który gra bardzo podobnie w każdym spotkaniu, jeśli chodzi o każdą formację. Natomiast Taka sytuacja charakteryzuje każdą dobrą drużynę, ale wtedy, kiedy wygrywa się wszystkie mecze. Natomiast jeśli tych spotkań nie, nie wygrywa się, no to może to nie jest zaleta. My staramy się być bardzo elastyczni. Teraz gramy trochę inną piłkę niż poprzednio. Być może filozofia jest ta sama, ale dostosowujemy pewne mm, detale. Staramy się oczywiście za każdym razem właśnie dostosować się do swoich rywali. Jeśli chodzi o drużynę śląska, to my graliśmy po tej przerwie zimowej z tą drużyną bardzo często, dlatego trener uważa, że te drużyny dobrze się znają. My również wiemy lepiej, jak poszczególni zawodnicy reagują na dane sytuacje na boisku. Trener jeszcze tutaj na końcu wspomniał, że ma nadzieję, że w tym spotkaniu uh, poprowadzi nas, to spotkanie poprowadzi um, dobry sędzia. Potrzebujemy dobrego um, sędziego, że, który będzie umiał odróżnić um, realny faul od um, symulacji danego zawodnika, żeby już nie powtórzyła się ta sytuacja z Iwicą, um, który został um, odesłany na trybunę. And I would like to ask about uh, injuries in your team. Uh, are everybody is ready to play? I don't want to tell you uh, we don't want to give anything away but having said that uh, uh, most things seems to come out from this club anyway so I might as well just tell you everything how it is but uh, no we will uh, try to keep uh, what we can to ourselves and then uh, we will see on Sunday um, who are ready and who are not ready and uh, Czy są jakieś kontuzje w naszym zespole? Kto, jest, kto nie jest gotowy do gry? Trener powiedział, że nie chce powiedzieć, nie chce tutaj dawać żadnych wskazówek swojemu rywalowi. Wiadomo, że jeśli chodzi o Legię, to dużo rzeczy nie udaje się utrzymać w tajemnicy, ale my jednak chcemy dochować jak najdłużej i, i zobaczymy w niedzielę, kto będzie mógł wystąpić, a kto nie. Proszę. Dzień dobry, Piotr Wesołowicz. Pytanie do trenera o e, taktykę już boiskową. Trener powiedział, że w, w trakcie treningów nie zmienia, spo, mimo tego spadku w tabeli, nie zmienia sposobu pracy. A czy zmieni coś w taktyce? Czy będzie chciał, żeby drużyna grała agresywnie? Czy nadal utrzyma to, co wypracowywał przez kolejne mecze? Well. Uh, I hope so. <laughs> we would like to be aggressive in every game we play. Uh, sometimes we're able to do it. Sometimes we're not. Um, and uh, I hope we can be aggressive um, within the the laws of the game. Of course, um, I hope we can play with high tempo. I hope we can uh, have many, many attacks. And I hope we play a good game. So for us is normal. This is what we try to do. Um, and uh, in terms of formation taxes, we've been quite flexible this season. I don't think there's too many teams who has changed as much as we've done in terms of how we press, how we play, formations and everything. and that is a good thing to have um, to be flexible. Uh, if people think uh, that this is the only way Lega can play, but uh, at the same time, you have to find the balance because the more flexible you are, the more uh, you will lose a little bit in terms of uh, the rhythm and the understanding and the how people interact together. So, it's a, it's a fine balance. Trener powiedział, że ma nadzieję, że drużyna będzie bardzo agresywna na boisku. Chcielibyśmy tacy być. Czasem się to udaje, czasem jednak nie. Taka sytuacja jest komfortowa, zwłaszcza po stracie piłki. Chcemy oczywiście w tym meczu narzucić przeciwnikowi szybkie tempo. Chcemy przeprowadzić dużo ataków, aby było to dobre spotkanie. Trener powiedział, że nie sądzi, żeby w naszej lidze było tak dużo y, drużyn, które w tak elastyczny sposób potrafią dostosować się y, do rywala y, i tak często potrafią dostosować taktykę do, do danego rywala, zwłaszcza jeśli chodzi o, o pressing czy ustawienie poszczególnych y, formacji. Y, z drugiej strony oczywiście im bardziej elastyczna jest y, ta drużyna, można na tym y, sporo stracić, więc najważniejsze, żeby utrzymać odpowiednie proporcje. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, dziękujemy. Dziękuję bardzo.